Ile razy milczałeś, choć wszystko w środku mówiło nie? Dziś opowiem ci historię, która może dać ci prosty sposób na policzenie swoich tak i nie. Nie będzie tu wielkich słów ani wielkich gestów. Będzie zwykły dzień zwykłej firmy i zwykli ludzie. To wystarczy, by zobaczyć mechanizm, który lubi ciszę. Ta opowieść nie jest oskarżeniem. To jest lustro. Zaczynamy w chwili, która trwa zbyt długo. Sala firmowa jest pełna. Na ekranie świeci tytuł Zgromadzenie Jedności. Słychać przesuwane krzesła i krótkie szeptane żarty. Marek siedzi w trzecim rzędzie. Trzyma w ręku długopis i patrzy w kartkę. Na kartce jest oświadczenie zgodności. Obok siedzi Iga i ma spokojną twarz. Tylko jej dłoń drży tak, jakby uciszała własny puls. Narrator to ja i mówię prosto i bez pośpiechu. W tej sali nie ma złych ludzi. Jest zmęczenie, jest przyzwyczajenie i jest strach przed kłopotem. Na piersiach wielu osób błyszczy mała plakietka. Ta plakietka oznacza zgodność i spokój. Bez niej możesz mieć pytania. Z nią masz ciszę. Ktoś z przodu mówi o wartościach i o bezpieczeństwie. Głos jest łagodny i zawodowy. Marek podpisuje listę obecności, a nie podpisuje jeszcze oświadczenia. Mówi sobie, że to tylko papier i chwila. Potem plan jest taki, by wrócić do raportów i do kawy. Iga patrzy przed siebie i oddycha równo. Wiem, co myśli, bo to proste. Myśli, że nie chce nikomu robić problemu i nie chce też kłamać. To dwie drogi, które lubią rozchodzić się nagle. W tej historii są trzy małe znaki. Pierwszy to plakietka, która daje spokój. Drugi to tablica w piwnicy, na której ktoś kiedyś narysował tłum połączony jednym sznurem. Trzeci to guzik od koszuli w miejscu, gdzie zwykle wisi plakietka. Te znaki będą wracać i niczego nie komplikują. Są proste i jasne jak światło w korytarzu. Wracamy na salę. Prowadzący prosi o rundkę pochwał. Każdy ma powiedzieć jedno dobre zdanie o kimś obok. Marek milczy sekundę za długo. Ktoś z tyłu rzuca lekki żart o najlepszych tabelkach. Śmiech wypełnia przerwę i robi się lżej.
To pierwsza mała ulga i tak to będzie działać. Najpierw napięcie, a zaraz po nim miękka kołdra spokoju. Potem przychodzi mail z hrabia. W mailu jest ankieta o bezpieczeństwie i zaufaniu. Pytanie jest proste i ładne. Czy czujesz się bezpiecznie, gdy ktoś zadaje trudne pytania? Marek klika tak i wraca do wykresów. Statystyka lubi słowo tak. Wieczorem Marek wychodzi późno i spotyka w windzie stróża. Stróż nazywa się Leon i ma ciepłe oczy. Leon mówi mało i uśmiecha się tak jak ludzie, co słyszeli wiele. Marek pyta o światło w piwnicy. Leon kiwa głową i prowadzi go korytarzem. Wchodzą do małej sali z tablicą BHP. Na tablicy jest stary rysunek tłumu połączonego jednym sznurem. Ktoś kiedyś dopisał zdanie zabezpieczenie zbiorowe. Kreda jest starta, ale ślad został. Leon mówi cicho, że tu zawsze jest spokojnie, dopóki ktoś nie kaszlnie. Te słowa nie brzmią jak żart i nie brzmią też jak groźba.
Cicho nie znaczy dobrze.
Marek kiwa głową i nic nie dodaje. Wraca do domu i karmi kota. Włącza czajnik i myśli o ankiecie i o plakietkach. Rano znów jest sala i znów jest rundka. Prowadzący mówi o programie jedności. Tłum słucha i patrzy w ekran. Na intranecie pojawia się nowa sekcja. Nazywa się Ściana Wątpliwości. Można tam pisać anonimowe pytania i uwagi. Styl kilku wpisów przypomina głos Igi. Nie mam dowodu, ale ucho potrafi rozpoznać rytm zdania. Wątki znikają po dniu i wracają po godzinie. Potem administracja zamyka wszystko dla dobra zespołu. To zdanie wróci jeszcze kilka razy i ma miękki dotyk. Teraz zobaczmy małe pętle, które trzymają ludzi przy stole. HR prosi o zgodę na korektę składu zespołu. To znaczy, że Iga ma odejść z projektu. Marek ma złożyć podpis pod listem wdzięczności. Czuje ciepło na karku i odkłada długopis.
Daj spokój, Marku, i tak to zrobią.
To ulga, a jednocześnie mały ból. Marek kiwa głową i mówi, że rozumie.
Rozumiem i jest mi głupio.
Słowo głupio bywa uczciwe i bywa też maską. W kuchni nad zlewem leży nowa kartka. Proszę myć kubki i zachować kulturę. Ktoś dopisuje słowo dlaczego i uśmiech ginie w parze z czajnika. W tym czasie Marek uczy się języka tłumu. Zaczyna mówić jasne, gdy nie wie, co myśli. Zaczyna wchodzić w śmiech sekundę po innych. Zaczyna trzymać zdanie w kieszeni.
W kieszeni zostaje też mała rzecz. To plakietka, której dziś nie przypiął. Zamiast niej widać tylko guzik. To nie jest plan, to jest przypadek, który lekko uwiera. Ale przypadek lubi uczyć uważności. Nagle przychodzi drugie pismo do podpisu. Tym razem to lista poparcia dla decyzji o zmianie w projekcie. Marek trzyma długopis i słyszy, jak ktoś mówi, że to formalność. Podpisuje i odkłada kartkę. To jest moment winy, która nie krzyczy. Wieczorem Marek wraca do domu i wyjmuje plakietkę z kieszeni. Patrzy na nią i czuje, że jest ciężka jak mały kamień. Chowa ją do szuflady i zostawia na koszuli pusty guzik. W firmie odbywa się wyjazd integracyjny. Grają w znaną grę o szukaniu wilka. Marek mówi prawdę w chwili, gdy wszyscy chcą wersji bez zadziorów. Odpada pierwszy i wszyscy się śmieją. To nie jest zły śmiech, ale daje lekcję. W tym świecie prawda ma być dodatkiem, a nie treścią. Nazajutrz Marek idzie do pracy bez plakietki. Nikt nic nie mówi, bo cisza bywa wygodna. Przychodzi mail z prośbą o uzupełnienie identyfikacji. Marek odkłada to na później. Drugi mail przychodzi łagodniejszy. Trzeci ma ton techniczny i suchy. Nacisk zaczyna od ramienia, a potem szuka kieszeni. W piwnicy Leon czyści tablicę. Ślad po sznurze wciąż jest widoczny.
Tu zawsze jest spokojnie, dopóki ktoś nie kaszlnie.
Marek prosi, by zostawić fragment rysunku.
Zostawmy chociaż linię.
Leon kiwa głową i wyciera połowę. Zostaje przerwana linia, która przypomina przerwany zwyczaj. W biurze znów jest poranna rundka. Ktoś chwali pracę zespołu i mówi o harmonii. Ktoś pyta, czy widział ktoś wpisy na ścianie wątpliwości. Prowadzący prosi o ciszę i o pozytywny ton. Wątek zostaje zamknięty dla dobra zespołu. Marek czuje rosnące ciepło i nie wie, co z nim zrobić. Tego samego dnia Iga dostaje dokument o dobrowolnej rezygnacji. Czyta go w milczeniu i składa rzeczy do plecaka.
Nie chcę wojny i nie chcę teatrów.
Marek próbuje powiedzieć słowo zostań, ale nie znajduje go w ustach.
Przykro mi, Igo, i przepraszam.
Ona skinieniem dziękuje i wychodzi po cichu. To jest chwila, w której guzik staje się wyborem.
Następnego dnia Marek znów idzie bez plakietki. Widzi, jak wzrok kilku osób zatrzymuje się na jego piersi i zaraz ucieka. W kuchni kartka z prośbą o mycie kubków ma nową linię. Ktoś dopisał pytaj dlaczego i postawił kropkę. Ta kropka jest ważna, bo zamyka zdanie i otwiera rozmowę. Wkrótce przychodzi zaproszenie na kolejne zgromadzenie jedności. Ma piękne pastelowe tło i łagodny język. Mówi o wspólnym kierunku i o dobrym klimacie. Marek patrzy na zaproszenie i wie, że przyszedł czas na prostą rzecz. Nie szykuje przemowy i nie szykuje haseł. Szykuje jedno zdanie, które umie powiedzieć bez drżenia. Sala znów jest pełna i oddycha jednym rytmem. Prowadzący zapowiada część z podziękowaniami. Iga ma stanąć przy mikrofonie i podziękować za współpracę. Podchodzi i patrzy na ludzi.
Dziękuję za czas i za to, czego się nauczyłam.
Zatrzymuje głos i odkłada kartkę.
Nie powiem nic więcej, bo nie chcę nikomu dorabiać historii.
W tej ciszy słychać tylko wentylację i kilka suchych kaszlnięć. Marek wstaje i nie robi ruchów rękami.
Podpisałem, bo się bałem i teraz też się boję.
Nikt się nie śmieje, bo zdanie jest zwykłe i czyste.
Nie chcę, żeby ktoś bał się przeze mnie, i dlatego nie założę plakietki.
Wyciąga dłoń i pokazuje mały guzik.
To jest wszystko, co dziś umiem.
Prowadzący prosi o zachowanie formy i o powrót do programu. Dalej mówi, że rozumie emocje i prosi o spokój. Marek patrzy na ludzi i mówi jeszcze jedno.
Kto jeszcze chce policzyć swoje tak i nie na głos?
Przez chwilę nikt się nie rusza. Potem wstaje dziewczyna z logistyki i mówi, że też nie zakłada dziś plakietki. Potem wstaje chłopak z końca sali i mówi krótko, że ma pytanie. Kilka osób oddycha głośniej, a kilka spuszcza wzrok. Prowadzący zawiesza spotkanie dla dobra zespołu. Mikrofon trzeszczy i to brzmi jak powrót do zwykłej głośności. Po zebraniu Marek dostaje informację o zmianie zadań. To miękki ruch, który odsuwa go w cień. Nie traci pracy, ale traci widoczność. Iga odchodzi i nie pisze listu do wszystkich. Zostawia u Leona hasło do piwnicy i prośbę o otwarte drzwi.
Zostawiła słowo dlaczego i to wystarczy.
W kuchni kartka z myciem kubków wisi dalej. Linia spytaj dlaczego nie została zdjęta. Ktoś dopisał kropkę i mały znak serca.
Tego nikt nie skomentował, bo nie było potrzeby. W piwnicy Leon ściera jeszcze kawałek kredy. Zostawia przerwany sznur, który nie łączy już wszystkich. Marek schodzi tam czasem po pracy i patrzy na ślad. To nie jest wielki symbol i nie jest wielka sprawa. To tylko znak, że coś można przerwać jak cienką nić. Mija kilka tygodni i dni podobnych do siebie. Marek uczy się nowej roli i nowego tempa. Pisze maile prosto i liczy słowa jak monety. Czasem czuje dumę, a czasem wstyd. To jest normalne, gdy człowiek uczy się chodzić bez czyjejś zgody w kieszeni. Widzowie tej historii wiedzą, że chcą wiedzieć, co dalej. Dalej jest zwykłe życie i kilka prostych rzeczy. Kilka osób zaczyna wyłączać plakietki, gdy nikogo nie ma na korytarzu. Kilka osób wiesza je z powrotem, gdy przechodzi kierownik. W ścianie wątpliwości pojawia się krótki wątek. Czy można nie zgadzać się i dalej pracować dobrze? Wątek nie znika przez cały tydzień. Może ktoś zapomniał, a może ktoś uznał, że to nie jest groźne. Marek nie pisze tam nic i to też jest decyzja. Rozmawia za to z jednym człowiekiem na korytarzu.
Bałem się, że będę sam.
Słyszy odpowiedź, która nie ma imienia.
Też się bałam. I wciąż się boję.
To wystarcza, by dzień zrobił się lżejszy. W tej historii nie będzie nagrody i nie będzie hymnu. Będzie mała zmiana w sposobie mówienia. Ludzie zaczną częściej stawiać kropkę i znak zapytania. To są dwa najprostsze narzędzia do liczenia własnych tak i nie. A teraz wróćmy do pytania z początku. Ile razy milczałeś, choć wszystko w środku mówiło nie? Jeśli nie pamiętasz, to policz dziś jedno tak i jedno nie na głos. Zrób to prosto i bez świadków. Jeśli usłyszysz ciszę, to znaczy, że słyszysz tłum, a nie siebie. Zgoda jest dobra, gdy rodzi się z rozumu, a nie ze strachu. Tłum kocha nasze milczenie. Nie karm go nim. To była opowieść o presji zgodności i o guzikach, które nic nie ważą, a jednak coś zmieniają. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Jeśli ta historia była dla ciebie ważna, to proszę, zostaw polubienie. Zasubskrybuj kanał Złoto i Ciernie, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Napisz komentarz i powiedz, które zdanie zostało z tobą po obejrzeniu. Jeśli chcesz nas wesprzeć, to użyj kodu w prawym dolnym rogu lub linku w opisie. W opisie znajdziesz też inne serie i inne historie z tego świata. Nie wymieniam ich teraz, bo lepiej będzie, gdy zobaczysz je sam.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Dbaj o swoje tak i o swoje nie. I pamiętaj, że mały guzik potrafi trzymać całą koszulę.